7 marca. Dobra, zrobimy teścik. Wow. Czyżby mi zgasła świeczka? Nie ma w ogóle przebitki. Nie ma kółeczka. No, a zobaczmy najpierw na to. Na poziomie zera. Wszystko jest zamarznięte. Świeczka mi zgasła. Ustawię nóżki. No. No to nie spodziewawszy. Dobra. Ok, wymieniam tą puchę. Ups. Na wersję troszkę ładniejszą, czyli dwie osłonki na doniczki z Ikei. I będzie coś takiego. Ok, minęło, nie wiem, z 5-10 minut. Tutaj już widać, że się zaczyna rozmrażać z nadświeczek. Także zostawiam to, nie będę czekał, aż się rozmrozi, żeby zobaczyć, tym bardziej jaka będzie temperatura na koniec, ponieważ słońce zaraz wyjdzie ponad drzewa i tak dogrzeje mi inspekt, także i tak się już wtedy nic nie dowiem, na ile działa świeczka, na ile działa słońce. Także zostawiam dwie świeczki. No i cóż, jak się trafią znowu jakieś przymrozki, wtedy podjadę. No i wtedy zobaczę. No mam nadzieję, że ta hortensja jeszcze odbije, no ale no co zrobić, tak wyszło. 9 lutego. Testuję podwójną świeczkę. Widzę, że karton mi się przewrócił. Szybko. No nie, termometr na minusie. Tak, wszystko zamarznięte. Bez sensu. Ta oczywiście zgasła. Ale druga się świeci, to całkiem porządnie.
Weźmiemy zapałki. Zaraz odłożę. Dobra. Teraz są zapalone obydwie. No i co? No i tyle, kurczę. Rozczarowanko. Nadal 9 marca. 15 coś. Zobaczymy, jak sobie poradziło przez te kilka godzin, gdy mnie tutaj nie było. Czy pogasły, czy nie pogasły. Może chodzi o zbyt małą ilość tlenu. Zaraz się dowiemy. Ok, temperatura 16. Moment, zablokujemy. I mamy no 15-16, czyli całkiem fajnie. Pytanie, ile słońca, ile świeczki. Dobra. Ok. Zaraz to powyłączam. Ona się jeszcze żarzy. Czy musiała się przed chwilą... Nie, ona się pali, żeby było śmieszniej. Dobra, a druga jest cieplutkie, więc pewnie jest... Tak, ta też się pali. Ta ledwo, ledwo, ale się pali. Dobra. No już się zastanawiałem, czy nie dać nowej świeczki, że z tą może być coś nie tak. A dobra, palą się, tylko słabo. Możliwe, że problemem jest słaby knot. Dobra, trudno, na razie to olewam. Widzę, że poza hortensjami, które padły, przebiśniegi jakoś próbują. Na szczęście nic złego się nie stało z porzeczkami. No ale nie wygląda to dobrze. Chyba muszę trochę dopracować cały projekt. Zastanawiam się też, czemu się tak słabo palą te świeczunie.
Ale myślę, że knot jest tutaj najbardziej oczywistą przyczyną. Także fajnie, że tak długo, ale <laughs> szkoda, że tak słabo. Musiałbym odpalać co? Na 3 świeczki jechać? Bez sensu. Dobra, przemyślę to jeszcze. Na razie zostawię do jutra, zobaczymy. Jutro ma być -5 rano, także pewnie znowu przyjadę przed pracą, zobaczyć, jak to wygląda. No. A pali się to w ogóle? <laughs> Zanim zamknę, wolałbym się upewnić. Tak. Słabiuśko, ale się pali. Okej, dobra, zostawiam to, niech się grzeje. 10 marca, godzina 6:30. Wyraźnie widać, że się pali świeczka, przynajmniej ja to, o, widać, jedna. Mam nadzieję, że druga też. No i sprawdzamy. No, -5. Okej, widzę, że problemem są słabe knoty. Dobra, zamykam to. Ech, kompletnie bez sensu. Ech, dobra. To znaczy, knoty są za cienkie. Nie dają wystarczająco dużo ciepła, przez to gasną, tak jak widać. No, więc znicze tak, ale lepsze. Opcja druga. Grzanie obornikiem. Najlepsze, znaczy obornikiem, kompostem. Najlepsze, najtańsze, najbardziej niezawodne. Tylko najpierw trzeba zebrać odpowiednio dużo materiału. Nie pozwolić mu się kompostować wcześniej. No smuteczek, no. Nie wiem, może gdyby było więcej warstw folii, żeby jednak to tak bardziej się kumulowało, żeby było bardziej izolowane. No ale tak to no bez sensu. -5 pomimo świecy, która się pali. Dobra, odpalę z powrotem tą, która zgasła i jadę do pracy.
11 marca. Ciąg dalszy walki z inspektem. Wydaje się, tak, obie świeczki się palą. Tu jest ciepłe. <laughs> Tutaj. Okej. Dobra. Sprawdźmy termometr, wpuśćmy zimnego powietrza. I mamy -5. Woda zamarznięta. Hortensje padły, przebiśniegi ledwo, ledwo. Na szczęście porzeczki dają radę. Okej. Zobaczmy na szybko, co tam słychać w świeczce. No teraz się pali. Ta zapałka najbardziej pomaga. Zwiększa płomień. No tak, ale nie zmienia to faktu, że woda zamarza i tyle. I tyle. Zostają mi dwie opcje. Olać albo przepraszam, trzy. Wzmocnić jeszcze bardziej te świeczki. To znaczy przetopić je, dać grubsze knoty, żeby był większy płomień, ale z tego co widzę teraz, to ten płomień wcale nie jest taki bardzo mały. Wydaje się w porządku. Problemem może być to, że mam wymianę powietrza u góry. Przez te nieszczelności tutaj. I może dlatego mi to tak nie działa fajnie, jakbym chciał. Albo po prostu brak drugiej warstwy folii. Podejrzewam, że biorąc pod uwagę, że mam folię na drugą warstwę, to może by było warto wziąć i położyć tę drugą warstwę. Pytanie, czy na wszystkich, czy tylko na bocznych. No ale do przemyślenia. No dobra, no i inspekt. Do pierwszej folii dodałem drugą, czyli folię bąbelkową. Wszystkie ściany są folią bąbelkową pokryte. Oprócz dołu, na dole była wcześniej paleta, usunąłem ją. Po pierwsze, wkładając, rozwaliłem sobie folię bąbelkową. Na szczęście mam duct tape'a, więc to zakleiłem od razu.
No i druga sprawa, zbierała mi się woda na spodzie, także nie wiem, czy taka kondensacja w tym jest, dlatego że jest trochę cieplej. Nie mam zielonego pojęcia, ale generalnie tej wody było dosyć dużo, dlatego też nie będę dawał tam palety, żeby tą wodę móc gdzieś tam sobie jakąś ściereczką wybierać na bieżąco, jak się będzie zbierała, żeby tam nie siedziało tyle wody, bo mi to drewno całe pognije. A nie chcę mieć inspekt na jeden sezon, tylko na 2-3. No, zresztą zobaczymy. Aha, i z tyłu dokręciłem paletkę od północnej strony, żeby zminimalizować utratę ciepła. No to tak, troszeczkę do picu tak naprawdę. No i co? Będę nastawiał system z jedną świeczką. Dzisiaj w nocy powinno dojść do -1, także będzie to w miarę fajny teścik. No, przydałoby się -5, żeby faktycznie to zauważyć, ale -1 też powinno dać radę, bo zakładam, że z jedną świeczką powinienem mieć temperaturę gdzieś tam 5 stopni, biorąc pod uwagę, jaką mam izolację teraz na ścianach. Teraz tak, jeszcze jedna uwaga a propos inspektu. Tutaj mam teraz taki kijaszek, ponieważ musiałem usunąć system blokowania klapy ze względu na folię bąbelkową. Montując folię bąbelkową, nie byłem w stanie mieć tam właśnie tego całego systemu blokowania klapy. Dobra, 7 stopni. Zobaczmy. Zaraz sobie zobaczę, jaka jest temperatura rzeczywista otoczenia. No zobaczymy, czy przez tą chwileczkę coś zdążyło się nagrzać, bo tak jak widać, no świeci całkiem ładnie. Także zakładam, że powinno też grzać w miarę dobrze. A to gdzieś tak nie jest. Pół godzinki sobie stało. 16 marca. No co, robimy teścik. Po pierwsze widać, że świeczka się pali, bo tu jest rozmrożone. Widać, że ta powierzchnia rozmrożona jest o wiele większa, nie jest tak punktowo jak poprzednio. No, ale najważniejsze, jaka jest temperatura w środku. Palić się pali, a temperatura... Okej. Szału nie ma, ale na zewnątrz woda zamarzła. Na przykład w misce Mikiego, którą przed chwilą rozbiłem.
A w inspekcie woda nie zamarzła w ogóle, pomimo że pokazuje okolice zera. Także przy większych przymrozkach druga świeczka, ale jedna świeczka przy takim -1, -2 powinna wystarczyć. Także sukces. Moim zdaniem sukces. Czyli folia bąbelkowa, de facto jakby trzy warstwy, no bo mamy folię, która jest pierwszą warstwą termiczną, warstwę powietrza jako druga warstwa termiczna i folia bąbelkowa z powietrzem dodatkowo jako trzecia powłoka izolująca. Dało radę. Dało radę. No także fajnie. Grunt, że woda w hortensjach nie zamarzła, czyli działa. Okej, dobra. Teraz mogę w końcu sklecić ten cały film. Także super. Skończone. Dzięki. Cześć. Na zewnątrz jest około 4 stopni. Słońce już zaszło. Tutaj jest około 9, 8, 9 powiedzmy. Skłaniając punkt paralaksy. To znaczy, że działa. Że działa, podnosi mi jakieś 5 stopni.